W imieniu stołecznej estrady, świętującej jubileusz 70-lecia swojego istnienia, Towarzystwa imienia Fryderyka Chopina i Muzeum Łazienki Królewskiej witam Państwa bardzo serdecznie na recitalu inaugurującym 66. sezon koncertów chopinowskich w Łazienkach Królewskich. Koncerty są finansowane przez Urząd Miasta Stołecznego Warszawy. Pozwolą Państwo, że zacznę od podziękowań kierowanych do naszych partnerów i patronów. A partnerami koncertów chopinowskich są Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Mieście Stołecznym Warszawie S.A., Kawaii, Hotel Sheraton Grand Warsaw, Fundacja PZU i Orlen. Zaś patronami medialnymi są Wyborcza.pl, Radio Chopin, Polskie Radio Chopin, TVP3 Warszawa oraz program drugi Polskiego Radia, który transmituje dzisiejszy koncert. Ladies and gentlemen, on behalf of Stołeczna Estrada, the Chopin Society, Państwo pewność, że rozbrzmiewać tu będą dźwięki fortepianu, eleganckiej melancholii, radosnych oberków, zamyślonych nokturnów czy dostojnych polonezów. Wszyscy żyjemy bardzo szybko. Warszawa jest dynamicznym miastem, wiele wokół nas się zmienia, często w bardzo dużym tempie, ale Chopin jest z nami niezmiennie i te koncerty od 1959 roku są co niedzielę. Cieszę się, że kolejny rok możemy się tu spotkać, słuchać nowych interpretacji młodych i dojrzałych pianistów. Niektórych znamy z płyt, z radia, z konkursu chopinowskiego. Tak się składa, że finałowy koncert naszego sezonu odbędzie się na miesiąc przed inauguracją 19. Międzynarodowego Konkursu Chopinowskiego w Warszawie. Przed nami więc lato z Chopinem, ale też bardzo emocjonująca jesień. Dzisiejszy koncert inauguracyjny jest organizowany we współpracy z Litewskim Instytutem Kultury. Serdecznie witam ambasadora Republiki Litewskiej, Lukas Geniušas. Litewski pianista, zdobywca prestiżowych nagród, w tym drugiej nagrody na 16. Międzynarodowym Konkursie Pianistycznym imienia Fryderyka Chopina oraz Nagrody Specjalnej Towarzystwa imienia Fryderyka Chopina za najlepsze wykonanie poloneza. To było w roku 2010. Część z Państwa dobrze go pamięta z tych występów. Jest też laureatem drugiej nagrody na Międzynarodowym Konkursie imienia Piotra Czajkowskiego w Moskwie z roku 2015. Dużo koncertuje, występuje w wielu krajach, koncertuje w Szwajcarii, we Włoszech, Francji, Brazylii, Japonii, w Kanadzie, a dziś jest z nami pod pomnikiem Chopina, by grać dla Państwa mimo tej temperatury. Wyobrażamy sobie, że trudno uzyskać pianistyczną biegłość przy 13 stopniach. Trzymamy za niego kciuki. Będzie grał dla nas utwory Chopina, o których zaraz jeszcze Państwu opowiem. Today's opening swój recital balladą G-moll, op. 23.
Po której wykona dwa mazurki. Gis-moll op. 33, 33 numer 1 i C-dur op. 56 numer 2. Po mazurkach zabrzmi nokturn, muzyka nocy, nokturn Es-dur op. 9 numer 2. Po nokturnie dwa walce z opusu 34, drugi A-moll i trzeci F-dur. A później zabrzmi 9 etiud, 3 z zeszytu Trois Nouvelles Études. To są utwory, które Chopin napisał na samym końcu swoich etiud. F-moll numer 1, As-dur drugi, Des-dur trzeci i 6 etiud z opusu 25. Cis-moll, Des-dur, Ges-dur, H-moll, A-moll, C-moll, czyli etiudy od 7 do 12. Lukas Geniušas will perform Lukas Geniuszas, brawo! And every Sunday till mid-September. Podziękuję jeszcze naszym partnerom, którymi są Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Mieście Stołecznym Warszawie S.A., Hawaii, Hotel Sheraton Grand Warsaw, Fundacja PZU i Orlen. Patronami medialnymi naszych koncertów w Łazienkach Królewskich są Wyborcza.pl, Polskie Radio Chopin, TVP3 oraz program Drugi Polskiego Radia, który transmitował dzisiejsze otwarcie.